Dzień dobry wszystkim, serdecznie witam. Dzisiaj mój filmik nie będzie na temat stylizowania i mody, natomiast chciałam Wam powiedzieć parę słów o tym, że warto słuchać porad od ludzi, którzy dane rzeczy wykorzystali, którym one posłużyły. I ja podobnie się zachowuję, jeżeli ktoś poleci mi jakąś rzecz bądź kosmetyk, to wtedy sprawdzam to i na sobie i wtedy wiem, że mogę polecić, jeżeli to działa. Ostatnio właśnie otrzymałam taką poradę od mojej, jednej z moich czytelniczek bloga i jak w moim filmiku kosmetycznym opowiadałam o tym, że używam do twarzy różnych kremów z firmy Bandi, ponieważ uważam, że jeśli chodzi o nasz rynek, to jest w tej, w tej chwili najlepsza marka i bardzo sobie to chwalę. Natomiast jedna z czytelniczek poradziła mi, żeby zacząć używać także, i zaczęłam to stosować na noc, kremu Himalaya Olive. To jest krem zarówno do twarzy, jak i do e, ciała. Ja smaruję sobie mm, ten twarz tym kremem na noc, a pod oczy poradziła mi, żeby zastosować maść ochronną z witaminą A. Powiem Państwu, że jestem w tej chwili po miesiącu stosowania, może nie całym miesiącu stosowania tej kuracji. Jestem bardzo zadowolona. Po nocy moja skóra się rozjaśnia, jest taka miękka, fajna. No w ogóle jestem bardzo zadowolona, także i Państwu chciałabym to polecić. Ale dzisiaj nie będzie tylko o kosmetykach. Chciałam powiedzieć też o paru e, takich e, porad dotyczących innych rzeczy. Otóż na przykład wiecie Panie, że w naszym wieku, w dojrzałym wieku czasami pojawia nam się lekki zarost na twarzy. On może być jakimś wąsikiem delikatnym, może być delikatnymi włoskami na bródce, może być też powiększony ze względu na braki hormonalne. W związku z tym bardzo długo jakby szukałam takiej, takiej rzeczy, która by mi pomogła, bo oczywiście chodzenie do kosmetyczki i usuwanie tych włosków woskiem jest fajne, ale też i kosztuje. A po drugie jednak, no teraz w okresie pandemii jest to trochę utrudnione. W związku z tym znalazłam taki śmieszny gadżet. On wygląda jak e, szminka.
do ust. A to jest, proszę Państwa, golarka właśnie do takich włosków. Bardzo delikatna. To jest golarka na baterię, którą się uruchamia i wtedy, o, słyszycie taki dźwięk, wtedy można sobie te włoski pojedyncze, czy nawet większe podgolić z twarzy. I powiem jeszcze jedno. Ona, to golenie wcale nie powoduje, nie powoduje, że te włoski robią się takie trwalsze, jakbyśmy goliły się golarką męską. Nie robią się twarde, nie, nie rosną jakby bardziej, więcej, tylko można mieć to w torebce i na przykład kiedy poczujemy, że mamy tutaj jakiś włosek, możemy go usunąć. Naprawdę bardzo to polecam. Można to kupić, wiele stron to oferuje, nawet jest to na Allegro. Następna porada, którą chciałam Wam powiedzieć, nasunęła mi się wczoraj, ponieważ miałam coś do przyklejenia i mm, zazwyczaj, jeżeli to jest taka trudna rzecz do przyklejenia, to używam kleju kropelka albo super glue. Staram się używać rzadko tego kleju, ponieważ za każdym razem, kiedy coś kleję, pokleję sobie palce, niestety. I wczoraj również to nastąpiło. Zrobiłam to na, je-, na dwóch dłoniach. Dwa palce mi się skleiły i po prostu byłam w rozpaczy. I proszę Państwa, poradzono mi, abym zastosowała po pierwsze zmywacz do paznokci z acetonem. To jest ważne, żeby on był z acetonem. Trzeba na, na tą dłoń, która jest poklejona, czy na palce, polać i poczekać chwilę, a potem takim wacikiem trochę pościerać, pościerać, pościerać. Już wtedy czuję się taką ulgę dużą przy tym, po czym po, posmarować maścią z witaminą A albo jakimś takim porządnym kremem do rąk. No więc zrobiłam to i jeszcze do wieczora czułam taki dyskomfort. Natomiast powiem Państwu, że jak się obudziłam, to moje palce już doszły całkowicie do siebie. Więc ten pomysł jest bardzo dobry. Chciałabym jeszcze przy okazji powiedzieć, że jeżeli przy okazji klejenia tym klejem dostanie on nam się do ust, to nie wolno tych ust zamykać, żeby nam się nie skleiły i trzeba szybko jechać do lekarza na pogotowie. Również jeżeli ten klej dostanie się do oka, to też jest bardzo niebezpieczny i trzeba od razu jechać na pogotowie. Także to jeśli chodzi o takie y, rzeczy dotyczące twarzy czy skóry. Natomiast teraz chciałabym powiedzieć Państwu o czymś, co teraz jest nam, myślę, bardzo potrzebne, ponieważ dużo siedzimy przy komputerze, zbliża się też okres zimowy, na pewno też więcej będziemy korzystać z różnych mediów i siedzieć, czy czytać książki, czy oglądać telewizję. W związku z tym myślę, że trzeba zadbać o swój, o swój, swój kręgosłup, I znalazłam na Allegro takie specjalne poduszki, które pomogą nam utrzymać ten kręgosłup w dobrym, w dobrej kondycji. Oczywiście trzeba również się ruszać i czy chodzić na kije, czy na spacery, czy ćwiczyć się. Ale oprócz tego, ponieważ czasami zdarza nam się parę godzin siedzieć przy komputerze, to one są bardzo fajne. Zaraz Państwu pokażę, na, pokażę, na czym to polega. Otóż jedna z tych poduszek to jest taka profilowana poduszka z gumką z tyłu i tą poduszkę, ona jest tutaj taka w środku miękka, tak jakby miała miejsce na kręgosłup. Tak jest wyprofilowana. I tą poduszkę zakłada się na nasze siedzisko, czyli na krzesło albo na fotel i podkłada się pod plecy. Natomiast druga poduszka to jest poduszka, która ma tutaj w środku taki, taki, taką dziurę, o. I jest oblecona materiałem na zameczek, w związku z tym można ją zdjąć ten, e, zdjąć ten pokrowiec i wyprać. Natomiast zobaczcie, że w środku jest taka dziura. I na tej poduszce, powiem Państwu, bardzo komfortowo się siedzi. Ja już stosuję ją od jakiegoś czasu i powiem, że zdecydowanie mam lepszy stan pupy i kręgosłupa, przynajmniej nie wstaję od komputera obolała, także myślę, że warto to zastosować. Pamiętacie pewnie, że w jednym z filmików mówiłam na temat również yy, kolan i tego, jak się tymi kolanami opiekować. Mówiłam o tym, że trzeba je masować codziennie, że wtedy i stan się poprawia. Natomiast znalazłam jeszcze jedną fajną rzecz, która bardzo pomaga i stosuję już ją od kilku dni. I powiem Państwu, że te kilka dni już dużo dało. Otóż na noc stosuję tego typu poduszkę. To jest taka poduszka specjalnie wyprofilowana, którą wkłada się między kolana w czasie snu i te kolana ze sobą się nie stykają. Można również taką poduszkę kupić e, drugą i wstawić e, między stopy. Wtedy będzie jeszcze wygodniej. To jest poduszka ortopedyczna, która nadaje się dla osób, które mają jakieś poważne problemy, ale powiem Państwu, że nie zaszkodzi, jeżeli ktoś nie ma problemów, a taką poduszkę użyje. Ona również ma zameczek, jak widzicie, można e, otworzyć i wyprać ten pokrowiec, także jest bardzo higieniczna. Naprawdę bardzo po, Państwu polecam e, tą poduszkę, bo No po prostu warto sobie poprawić komfort nawet spania. Jednak te, to kolana, kolano na kolano w czasie snu uciska, a poza tym przy okazji używania tej poduszki prawidłowo po prostu śpimy na boku, nogi właśnie podniesione troszeczkę pod kątem prostym i wtedy zdecydowanie i lepiej śpimy i po wstaniu lepiej się czujemy. Życzę Państwu serdecznie dużo zdrowia, trzymajcie się cieplutko i serdecznie pozdrawiam. Do widzenia, pa!